Przyjechałem dzisiaj do młodej osoby, ale bardzo aktywnej w sprawie nie dla CPK. Nazywa się Dominika Kujawa. Przez dom jej ma iść linia kolejowa. Monika, powiedz o Twoim może działaniu do tej pory, gdzie byłaś, z kim rozmawiałaś.
Jeździłam na protesty, też właśnie jeździłam do Sejmu na konferencję i też właśnie rozmawiałam z posłami, napisałam list, napisałam też list do prezydenta i wysłałam.
No właśnie, no właśnie. Mam przed sobą ten list, który napisałaś do parlamentarzystów. Byliśmy na Komisji Energetyki i Aktywów Państwowych, gdzie ten list rozdałaś parlamentarzystom. Powiedz, widziałaś na nich jakieś wrażenie? Czy zrobiło to na nich jakieś wrażenie?
Znaczy byli mega zdziwieni, że młoda osoba tak napisała w ogóle list. No i też właśnie poruszyli ten temat, ale jakby to było krótkie, ale widać, że się zainteresowali nim.
Z tego, co ja wiem, to nie wszyscy.
No nie wszyscy, ale większość, tak jakby połowa.
Dopowiedzmy, że to szczególnie poruszyło to posłów opozycji, która praktycznie można powiedzieć, że się jednoczy bez względu na przynależność polityczną. Natomiast głusi są ci, którzy obecnie sprawują władzę, gdzie mają większość w parlamencie. Co sądzisz o takich ludziach, którzy nie słuchają młodzieży, nie słuchają rodziców, nie słuchają dziadków?
Znaczy dla mnie w ogóle to jest jakby niby chcą budować, ale to jakby musieli przesłuchać jakby osoby, które właśnie chcą wywłaszczyć, czy im to pasuje, czy no wszystko im gra, czy się zgadzają na to, ale jak widać się nie rozmawiają w ogóle, tylko jakby wpraszają się na posesję i nie rozmawiają w ogóle z ludźmi. Tak jak poseł Horała też właśnie mówi, że niby rozmawia, a tak naprawdę nie rozmawia.
No właśnie, mówisz, niby rozmawia, to jest faktycznie tak jest, dlatego że najlepiej jemu się rozmawia, ale zdalnie przez komputer i schowany jest za monitor ekranu. Czy ty uważasz to za konsultację?
Nie, bo jakby może mieć wszystko przed sobą i może jakby napisać sobie po prostu, co ma powiedzieć i powymyślać i też jakby nie rozmawia tak otwarcie, nawet jak przez monitor i nawet go nie widać, no to jakby nie udziela się jakoś zbytnio i nie interesuje, bo może tak jakby robić co innego za tym monitorem i nie słuchać.
Napisałaś, że kiedy dowiedzieli się rodzice, dowiedziałaś się ty, że już każdy następny dzień nie jest taki, jak był do tej pory. To prawda?
No bo tak, właśnie bardziej jesteśmy zmartwieni tym, czy naprawdę będziemy wywłaszczeni, gdzie pójdziemy, gdzie ja na przykład pójdę do nowej szkoły i czy się w ogóle odnajdę w nowym środowisku.
Powiedzmy, bo w tym roku jesteś uczennicą klasy ósmej i wybierasz się do innej szkoły. I to jest właśnie dylemat, gdzie ewentualnie złożyć dokumenty,
Tak, jak nas wywłaszczą.
bo jeśli nas wywłaszczą, a w tle mamy dom, który widać. Jak widać, dom jest dobrze utrzymany. Jest również, rodzice prowadzą działalność gospodarczą. Jesteśmy przed warsztatem. Tata z mamą prowadzi sklep dla rolników z częściami zamiennymi do maszyn rolniczych.
Tak.
Tu się prawie wszyscy znamy. Powiedz mi, bo mówimy o jednym liście takim otwartym. On był w przestrzeni internetowej. On zrobił również poruszenie i na mnie, bo nie spodziewałem się, że osoba młoda może być aktywna. To tylko moja pewnie niewiedza, ale już teraz wiem, że należy rozmawiać ze wszystkimi. I z młodzieżą, która jest wrażliwa, szczególnie jest wrażliwa na ludzką krzywdę. Ale przed sobą mam drugi list, który napisałaś do pana prezydenta. To już 3,5 tygodnia czasu, bo widzę po dacie.
Mhm.
Powiedz, czy masz odpowiedź na ten list do pana prezydenta?
Znaczy,
Złożyłaś go osobiście oczywiście, z tego co wiem.
tak, pojechałam i złożyłam go osobiście. Słyszałam, no to prezydent nie, znaczy tak jakby mam mieć spotkanie z żoną prezydenta, nie z prezydentem.
Nie, nie mylmy tego, bo najpierw napisałaś do pana prezydenta, kiedy nie było jeszcze inicjatywy spotkania kobiet.
A.
Za chwilę do tego przejdziemy. Powiedz, no widzę pieczątkę, przyjęcie z datą. Czy na ten list już po 3,5 tygodniach dostałaś jakąkolwiek informację na maila, na SMS-a, może pocztą?
Nie.
Jak się czujesz?
Czy czuję się w sumie tak jakby znaczy tak jakby nie patrz, jakby prezydent też właśnie nie zajrzał do tego listu, nawet nie zobaczył i nie wie, jaka jest sytuacja i że właśnie młodzież też się przejmuje tym, nie tylko dorośli, bo w sumie młodzież to po paru latach, no to przecież oni będą jakby praktycznie posłami, będą bardziej pracować.
Rozumiem, że nam, osobom starszym, czyli dziadkom, rodzicom, zależy, żeby dobrze wychować młodzież, przygotować ją do pracy, ale również nauczyć szacunku dla swojej ukochanej ojczyzny.
No tak.
Tak to rozumiem? Pan prezydent powiedział, że jest prezydentem wszystkich Polaków. Jak uważasz, to prawda? Po tym fakcie, co mówimy?
Nie.
Czy tak wygląda praca polityka, który deklaruje, a później nie dotrzymuje deklaracji? Czy to uważasz za właściwe?
Nie.
Pan prezydent przecież w swojej kampanii wyborczej mówił, że jest prezydentem wszystkich Polaków. Czy to prawda?
Jak teraz tak patrząc, no to się nie zgadza w ogóle.
Bo powiedziałaś, Monika, że napisałaś list do pana prezydenta i to jest fakt. Pan prezydent praktycznie zachował się skandalicznie. Nie odpowiedział na list. Nie powiedział, że nie spotka się, nie powiedział, że się spotka. To jak ma młodzież później mieć szacunek do władzy? To wy zobowiązaliście mnie, żeby przygotować 6 kobiet na spotkanie z panią prezydentową. Po dwie osoby z każdego regionu były wybrane. Dwie kobiety z południa, dwie kobiety ze wschodu i dwie kobiety z Mazowsza. Ty w tej grupie z Mazowsza byłaś. Bardzo się cieszyłem, że wśród kobiet znalazłaś się ty jako również młodzież. I co możemy powiedzieć, kiedy wczoraj z tatą twoim dowiedzieliśmy się, że pan prezydent, nie chcąc spotkać się z nami, że pani prezydentowa nie ma już potrzeby spotkać się z wami, z kobietami. Jak byś to określiła?
Znaczy to jest w sumie skandal, bo właśnie każdy chce rozmawiać z prezydentową albo z prezydentem, żeby porozmawiać o tym, żeby zobaczyli, że ludzie mają problemy i młodzież też się angażuje, żeby też prezydent i prezydentowa wiedziała o tym, nie tylko pośli i spółka CPK.
I tutaj wszyscy ludzie. Ale jak widać, to jest skandaliczne zachowanie prezydenta i prezydentowej. I brak mi już tak naprawdę słów na to.
Bardzo, bardzo, bardzo grzecznie i spokojnie to powiedziałaś, choć czuję twoje zdenerwowanie wewnętrzne i też nie ukrywam, że spotkanie to kobiet i spotkanie, które było przygotowywane dla nas tu, działających w różnego rodzaju organizacjach, do spotkania się z panem prezydentem, gdzie została napisana piękna piosenka przez Krzysztofa Dauszkiewicza i w jego wykonaniu: Panie prezydencie, niech pan nas choć raz wysłucha. Świetna piosenka. Odszukajcie i posłuchajcie tej piosenki, jaka jest ujmująca. Pan prezydent dostał tekst, dostał wykonanie muzyczne również tej piosenki. Jak to wykorzystał, to państwo widzicie. Myśmy chcieli zaproponować panu prezydentowi rozwiązanie. Dość proste. Jeśli ten bubel prawny, ten super bubel prawny jest z naruszeniem praw konstytucyjnych, to chcieliśmy podpowiedzieć i poprosić pana prezydenta o to, żeby skierował go Trybunału Konstytucyjnego, żeby wyszedł z tego zamieszania z twarzą. Panie prezydencie, jak pan wyszedł, jak pan się goli rano i patrzy pan w lustro, to kogo pan tam widzi? Niech pan sobie sam odpowie na to pytanie. Wspomniałeś na początku, że uczestniczysz w różnego rodzaju protestach i to jest fakt. Widzimy cię, ja szczególnie również zwracam na to uwagę, jeśli są ludzie młodzi. Byłaś 7 lipca przed Sejmem.
Tak.
Dzisiaj trudno mi na ten temat nawet mówić, bo kiedy wystąpiłaś z takim ogromnym przejęciem, popłynęły ci łzy. Podziwiam cię za odwagę. Rozumiem, że zrobiłaś to z poczucia obowiązku do ojczyzny.
Znaczy ogólnie jak właśnie wtedy jak mówiłam, no to chciałam jakby pokazać też właśnie, że młodzież się przejmuje i ja naprawdę się przejmuję tym. Były właśnie hejty na to, że niby to są łzy na pokaz i takie ten, ale tak naprawdę to Ludzie nie wiedzą jakby, co czuje młodzież, co czują osoby młodsze i nawet tu stracimy wszystkich bliskich. Praktycznie gdzie od małego tu mieszkam, od urodzenia, no to stracę całą rodzinę, nie będę miała kontaktu z przyjaciółmi, znajomymi. Nie wiadomo, jak się odnajdę w nowym miejscu.
Masz brata?
Tak.
Ma na imię?
Dawid.
Dawid, chodź z nami, jesteś za kadrem, chodź tu, żebyśmy cię widzieli. Obserwuję swoją siostrę, która się aktywizuje razem z nami, ma swoje uczucia, wyraża swoje poglądy, bo ma takie prawo. Jak uważasz, czy ona dobrze robi?
Tak.
A chodzisz do której klasy?
Do piątej teraz. W tym roku do piątej.
I jak uważasz, do szkoły w przypadku, kiedy zostaną rodzice wysiedleni, to czy wyobrażasz sobie, że chodzić do innej szkoły?
Nie.
A dlaczego?
Bo w mojej szkole mam kolegów i też gram piłkę w klubie i nie odnajdę się w drugiej szkole.
Tak? No tak, tak. To istotne i ważne. Zwróćcie Państwo uwagę, młodzi ludzie też uważają, że to jest niewłaściwe. Nikt z nimi nie chce rozmawiać. Z rodzicami nikt nie chce rozmawiać. Z dziadkami nikt nie chce rozmawiać. Czy ktoś tu ze spółki przyjechał, nie wiem, do rodziców, żeby porozmawiać, na jakich zasadach będą wywłaszczani?
Nie, nikt nie przyjechał, nie rozmawiali.
No właśnie, a tyle pan Horała mówi, że on rozmawia bezpośrednio, że pracownicy rozmawiają. A powiedz ty, Dominika, już pewnie orientujesz się, czy rodzice wiedzą już o tym, że ta linia kolejowa będzie szła przez wasz dom. Na jakich zasadach i za ile będą wywłaszczeni?
Orientują się, to fakt, bo jakby dużo jakby jest w internecie i dużo właśnie jest informacji.
I rozmawiają z wami.
Tak, tak, rozmawiają.
Czy to można odczuć w twoim przekonaniu, że to, co jest proponowane, praktycznie starczy na to, żeby zainstalować się na przykład w innym miejscu?
Nie.
Mówią ci pracownicy ze spółki, że nikogo nie zostawią bez dachu nad głową. Wierzycie w to?
Nie.
Nie, to jest jakby duża, jakby niby mówią, że będą mieli, też mówili o osiedlu, którego niby zbudują dla właśnie wywłaszczonych. Jakoś nie widać, żeby budowali go. I no, to wątpię, że to jest prawda, że nikt nie zostanie bez dachu.
A pracownicy ustami pani Kasi Dobrońskiej, która jest opiekunem, nazywa się opiekunem terenu, to tak fajnie brzmi, mi się to strasznie nie podoba, mimo że jestem w takim wieku i opieki żadnej pani Kasi nie potrzebuję, to ona powiedziała coś takiego: nikogo bez dachu nad głową nie zostawimy. Rozmawiamy i prowadzimy konsultacje z samorządami, bo to do nich należy. Czy wierzycie albo macie orientację, czy są w gminie mieszkania, które można by dać ludziom wysiedlanym?
Nie.
Wszystkie deklaracje bez pokrycia po to, żeby się tylko zgodzić na jakiś ochłap. Wiem o tym, że i Dawid, i ty, chodząc do szkoły, zobaczyłaś w swojej szkole plakat, gdzie spółka CPK proponuje obóz dla młodzieży, który sfinansuje. Czy uważasz to za właściwe, mając na cel budowanie lotniska czy kolei, fundowanie dzieciom kolonii? Dawid, czy to jest normalne? A ty, Dominika, jak uważasz?
Znaczy dla mnie, jak ja to w ogóle zobaczyłam, no to miałam tak jakby takie, że po co oni to w ogóle organizują i jakby też właśnie tracą bardziej pieniądze, gdzie mogliby właśnie sfundować na te mieszkania, gdzie dużo dzieci mogłoby wtedy pojechać i w ogóle, a wtedy jak zwłaszczą, no to by mieli mieszkania i dach nad głową. Ale wtedy w ogóle tam było pisane, że oni tam wszyscy to jest za darmo, że sfundują, że każde dziecko może pojechać z gminy.
Funduję wam takie cukierki, że za obóz i wyjazd na chwilę ze swojego otoczenia rodzice się może zgodzą na wywłaszczenie. Czy to jest właściwa metoda postępowania wobec młodzieży?
Nie, bo właśnie się wtedy dzieci buntują bardziej z rodzicami, znaczy przeciwko rodzicom. I jakby próbują właśnie przekonać rodziców, żeby pojechać, a rodzice wiedzą, jakby jest bardziej jaka jest Sytuacja z tym CPK. Niektóre dzieci sobie nie zdają sprawy. No ale też trzeba patrzeć, jakie będą konsekwencje po tym.
Bardzo fajnie to ujęłaś. Widzę na horyzoncie twojego tatę, który prowadzi zakład, gdzie macie dom, ale również fascynuje się historią. Panie Sebastianie, chodź pan do nas, bo widzę, że pan chyba skończył pracę, mimo że jest weekend, a przerwa.
Przerwa, przerwa.
Zapraszamy. O właśnie, jest pan Sebastian.
Dzień dobry.
Jest to tata Dawida i Dominiki. No muszę pogratulować panu tej odwagi, a także rozwagi w działaniu pana dzieci. Rozmawialiśmy wcześniej o wysiedleniach. Rozumiem, że wy jako rodzice rozmawiacie z dziećmi, nie kryjecie tego.
Tak, nie kryjemy tego, jak się dowiedzieliśmy po spotkaniu w Wiskitkach i w Szymanowie raczej, co było spotkanie z panem Wildem, wtedy co ogłosił, że będzie CPK. Postanowiliśmy powiedzieć dzieciom, bo jak oni wtedy rzucili te plany, to wszystko w sieć, postanowiliśmy z żoną wtedy powiedzieć dzieciom, że nie ma co ukrywać, bo nie będziemy wiedzieć, co dalej. Cały czas myśleliśmy, cały czas do tej pory, do dnia wczorajszego, dopóki prezydent nie podpisał tej ustawy, myślałem, że to będzie totalny bubel z tym lotniskiem.
No właśnie.
Ale jednak teraz, w tym momencie, od dnia wczorajszego, tutaj jak tutaj z panem Tadeuszem żeśmy byli na proteście, cały czas myślę, co w Mikołowie, zastanawiam się, co będzie z nami.
Na proteście w Mikołowie.
Z samej gminy Wiskitki to jest prawie 2000 osób do wyrzucenia na bruk. Panie prezydencie, zgłaszam się do pana, gdzie my wszyscy pójdziemy? Co ja powiem swoim dzieciom? Ja tracę zakład pracy, wszystko tracę. Za co my będziemy żyć? Ludzie tu mają kredyty. Znam nas, ja obiecuję osobiście po moim trupie, bo my się nie poddamy tu.
Prosiłbym, panie Sebastianie, ja wiem, że trudno powstrzymać emocje, a tym bardziej przy dzieciach, bo to jest istotne i ważne. Chciałbym jeszcze jeden temat wydobyć, bo rodzina ta, jako rodzina pełna, zajmuje się pan historią, rekonstrukcją. Czy może pan powiedzieć kilka zdań, jak to odbierają Dawid, Dominika, a także pan ma z tego satysfakcję. O, widzimy mamę. Mama, zapraszamy tutaj, zapraszamy. O, robi nam się coraz bardziej tłocznie. Witamy serdecznie.
Czy wracając do tego pytania, może pan powiedzieć, na czym pańska praca, pańskie hobby, bo rozumiem, że to jest hobby, polega?
Tak, to jest hobby pod tym względem, że my tak, jako grupa rekonstrukcyjna na wschodzie bez zmian przedstawiamy powstanie styczniowe, warszawskie, pierwszą wojnę światową. Bierzemy udział w grupach rekonstrukcyjnych w całej Polsce. Jako grupa rekonstrukcyjna jeździmy z różnymi wystawami, ze wszystkim, bo taki robimy tak samo i drugą wojnę światową tak samo. Robimy wystawę, zbieramy sprzęt, wszystko kupujemy.
No właśnie, a mogę zapytać o ten sprzęt, bo wiem, że to nie są tylko szable, to nie są jakieś tam pistolety, czy broń, która, że tak powiem, była używana w II wojnie światowej. Czy jest jakiś inny sprzęt?
No są tak jak i są moździerze, są, mamy i karabiny maszynowe i wszystko to, tylko to są repliki, które są, które żeśmy sami porobili na tle oryginałów, bo żeśmy nawet robili u mnie na zakładzie, na tokarni żeśmy sami robili, żeśmy zdobywali w internecie, żeśmy każdy kto może, jako grupy rekonstrukcyjne wymieniamy się danymi w Polsce, tak jak i za granicą. No i tak wygląda nasza współpraca, że różne informacje zdobywujemy w naszym terenie, tak jak tutaj w Polsce funkcjonowało też armia carska z pierwszej wojny światowej.
Panie Sebastianie, ale donieśli mi tu, że do pana przyjechał czołg. To prawda?
Tak, był czołg, wczoraj właśnie też wyjechał, bo był wymieniany silnik, tak samo, bo był silnik uszkodzony i wyjechał wczoraj.
To jest pańskie hobby, a przy okazji dobra lekcja historii i dobry wzór dla dzieci. Powie mi pan, czeka widmo egzekucji nas, bo przy każdym wojewodzie jest takie stanowisko egzekutor. Czy pan swoje hobby w innym miejscu, mając tu znajomych i grupę, będzie mógł realizować to hobby?
No to będzie ciężko zrealizować, bo pod tym względem, że my jako grupa rekonstrukcyjna tutaj w Wschodzie bez zmian, tutaj z Guzowa, to całą historię o Guzowie i tak jak w okolicy pierwszej czy drugiej wojny światowej, wszystko znamy na pamięć, gdzie było rozgrywane, na których polach, to wszystko wiemy, tak? I tutaj naprawdę mamy dużą wiedzę. Nawet tutaj, tak jak w pałacu, tutaj co jest pałac w Guzowie, to był nawet w Michała Ogińskiego, co teraz remontuje, to nawet w trakcie drugiej wojny światowej tutaj funkcjonował Adolf Hitler.
Świetny pałac.
Miał swoją bazę.
O, Nawet o tym nie wiedziałem.
Tak.
No więc widzicie Państwo, różne rzeczy można. Można przyjść do pana Sebastiana, można dorobić węże hydrauliczne, można kupić części do maszyn, można się nauczyć historii. A przy okazji to, co powiedziałem, to, co jest naszym skarbem, to są nasze dzieci. W moim przypadku są to również wnuki. Chciałbym oczywiście powiedzieć to bez emocji, ale mówię to z pełnym przekonaniem. Mówię to z dużym zdenerwowaniem wewnętrznym, że tak w państwie prawa być nie może, że obywatel się w tym kraju zupełnie nie liczy, że my, ta grupa cała, w której jest również pan Sebastian i jego rodzina, mówimy, że nie jesteśmy przeciwni budowie lotnisk, kolei czy dróg, tylko mówimy, że to ma być na innych zasadach. Nie może to być na krzywdzie ludzkiej. Odbieranie dorobku kilku pokoleń ludziom, którzy tracą praktycznie wszystko i nie będą w stanie w drugim miejscu zacząć funkcjonować normalnie. Druga rzecz istotna i ważna, że podajemy inne rozwiązanie, ponieważ współpracujemy z fachowcami z branży, zarówno kolei, jak i lotnisk, i oni mówią jasno i wyraźnie, że ta inwestycja nie ma uzasadnienia pod względem przyrodniczym, ekologicznym, społecznym, a przede wszystkim finansowym, co wykazała Najwyższa Izba Kontroli na nasz wniosek, którą tą kontrolę przeprowadziła. Do tego dochodzi od 24 lutego inwazja Rosjan, agresorów, zabójców dzieci, matek i nie znajduje również słów pogardy dla takich agresorów. Takim agresorem jest spółka CPK, która nie patrzy na skutki, patrzy na cel, jak ograbić własnych obywateli. Niech to będzie naszą puentą tej rozmowy. Chciałbym, Dominika, życzyć Ci pogody ducha, przede wszystkim wytrwałości, bo nie silę się na jakieś nadzwyczajne życzenia. Tobie, Dawid, też spokoju, a przede wszystkim kolegów i dobrych wyników sportowych. Tacie rozwijania swojej pasji i swojego hobby, a także utrzymania tego, co ma, czyli więzi z rolnikami, bo na co dzień, nawet dziś w sobotę, powinien mieć dzień wolny, a mimo to pracuje, żeby rolnicy mieli części.
Jestem poruszony spotkaniem z rodziną państwa Kujawów. Będziemy zawsze w kontakcie. Dziękuję Wam za spotkanie, dziękuję za rozmowę. Chciałbym, żebyście rozwijali się Wy jako młodzież, pan Sebastian jako swoje hobby rozwijał, a także swoją działalność gospodarczą, z której odprowadza podatki. Dziękuję bardzo.